Talking to the
Ej, ale to... Jeju.
Chodź, chodź, chodź.
Ale nie, szczerze spoko jest ten shorts.
Tak.
Jakby on ma mega szansę, żeby się jeszcze wybić.
6, 7!
Nie, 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 tata tego nie wkleje.
Nie, tata nie, tata nie.
Jak to z czym, Jagodzianka? Z grzybami.
To...
Nie wiadomo, co powiedzieć.
No ale właśnie, to jest dla mnie dziwne, że takie shortsy mają te 250 tysięcy wyświetleń. Ej, to jest mega! O Jezu, jaka mina.
Wiem.
Ej, ale to jest jeszcze lepsze od tego pierwszego.
El Pepe.
I ta zmiana była taka sigmowa, to było takie sigmowe.
No. Ej, to jest śmieszne.
Nie jest wcale tak wysoko.
No dobra, to może na początku zróbmy jakąś próbę.
Tato myśli, że wygra, patrzcie.
Dasz mi wszystko to, co będę chciała.
Ta już, odpadł na pierwszym.
No co ty na to, mały?
Co to było, Aga? Dobra, mieliśmy tak dzisiaj tyle nie gadać.